Witam, dowódco, w rewolucyjnym systemie zarządzania bitewnego Overlord, produkcji firmy Masada Systems, wszelkie prawa zastrzeżone. Dzisiaj nauczę pana, jak zintegrowane protokoły rozkazów wydawanych głosem sprawiają, iż wojna toczy się tak szybko jak myśl. Proszę się upewnić, czy pański zestaw jest podłączony i działa poprawnie. Wydawanie rozkazów przypomina korzystanie z krótkofalówki. Najpierw proszę nacisnąć klawisz komend głosowych. Potem wypowiedzieć rozkazy. Proszę zwolnić klawisz komend głosowych. Używanie protokołów Overlord wymaga potwierdzenia barwy głosu. Proszę przycisnąć klawisz komend głosowych, powiedzieć swoje imię albo kilka dowolnych słów, potem puścić klawisz. To było zbyt ciche. Może mikrofon jest za daleko od ust. To było zbyt ciche. Może mikrofon jest za daleko od ust. Proszę poprawić mikrofon i spróbować jeszcze raz.
To było zbyt ciche. Może mikrofon jest za daleko od ust. Proszę poprawić mikrofon i spróbować jeszcze raz. To było zbyt ciche. Może mikrofon jest za daleko od ust. Proszę poprawić mikrofon i spróbować jeszcze raz.
Rok dwa tysiące szesnasty. Atomowy terroryzm zabija ponad sześć milionów ludzi w Arabii Saudyjskiej i pozbawia świat zasobów ropy. Rok dwa tysiące siedemnasty. Amerykańsko-europejska tarcza rakietowa zaczyna funkcjonować. Ludzkość świętuje zakończenie atomowego wyścigu zbrojeń. Scena dramatu jest już gotowa. Rosja, posiadając największe zasoby ropy i gazu, wydaje miliardy na stworzenie największej armii od czasów zimnej wojny. Powstaje Federacja Europejska, kraj, którego populacja i P K B przekraczają potencjał Stanów Zjednoczonych. Rok dwa tysiące dwudziesty. Ameryka rozpoczyna budowę wojskowej stacji kosmicznej Freedom Star. Oto początek końca.
Nazywając Bałkany anarchią upadłych państw, prezydent Becerra oskarżył Federację Europejską o pozostawienie regionu samemu sobie.
Nie mogąc zapewnić dostępu do paliwa, rządy wielu bałkańskich krajów po prostu się rozwiązały.
Europa może krytykować politykę Wenezueli, ale dopiero po tym, jak poradzi sobie z problemami na własnym podwórku.
Inaczej niż U S A, my nie bawimy się w policjantów poza granicami naszych krajów.
Generale, satelita pokazuje wyładunek czołgów ze statku. Najwyraźniej będą próbowały zaatakować nasze stacje przekaźnikowe wzdłuż wybrzeży Adriatyku.
Niech pułkownik Maldini natychmiast się zaloguje. Pułkowniku Maldini, Europa została zaatakowana przez nieznane siły. Niezarejestrowany statek transportowy przybił do wybrzeży państwa, które kiedyś było Chorwacją, i wyładował tuzin lub więcej czołgów T osiemdziesiąt. Te maszyny ostrzeliwują obecnie stacje przekaźnikowe z systemu tarczy przeciwrakietowej, które utrzymujemy wzdłuż granicy, w strefie bezprawia. Wydałem polecenie odparcia ataku i zajęcia statku regularnym oddziałom piechoty stacjonującym w forcie Toruń. Dzięki temu ustalimy, kto za tym stoi. Pańskie śmigłowce dadzą wsparcie z powietrza. Pani kapitan Cimino będzie służyć panu w charakterze oficera operacyjnego. Za Europę, pułkowniku. Ta misja musi się powieść.
Pułkownik Maldini zalogował się do Overlorda. Strumień danych zabezpieczony.
Kamera na cyrkon. Śmigłowce to jednostka jeden.
Jednostka jeden ma pozwolenie na atak na wroga jeden. Sytuację wyświetlono na ekranie.
Rozkaz. Atakować z bliska. Centrala, nie zawiedziemy was.
Jednostka jeden ma pozwolenie na atak na wroga jeden.
Zadajemy im obrażenia. Koniec z tą maszyną.
Świetnie. Wróg zniszczony. Stacje Bravo i Foxtrot są atakowane. Na radarze oznaczono je literami B i F. Jednostka dwa wkracza do strefy bojowej.
Dobra robota. Drugi wróg zniszczony.
Tu Tungsten. Wszystkie ptaszki w powietrzu.
Wróg trzy wciąż działa. Zajmijmy się nimi.
Tak jest, podchodzimy bliżej. Tak jest, podchodzimy bliżej. Jeden rozwalony. Tak jest, podchodzimy bliżej.
Dobra robota, pułkowniku. Wróg cztery wciąż istnieje. Operacja nieskończona.
Tak jest, podchodzimy bliżej. Jeden rozwalony. Rozpoczynamy atak.
Potężna detonacja na transportowcu. Wysadzili go. Wspaniała robota, pułkowniku. Wszystkie wrogie czołgi zniszczone. Stacje są bezpieczne.
Mówi dowództwo. Jakie są uszkodzenia statku?
Generale, statek jest całkowicie zniszczony. Wciąż płonie.
Żądam dogłębnego zbadania wraku. Musimy wiedzieć, kto stał za tym atakiem. Póki tego nie wiemy, szczegóły dotyczące tej misji objęte są klauzulą tajności. Bez odbioru.
W ciągu paru minut Freedom cztery wystartuje na orbitę, wypełnić swoją misję, a jest nią dokończenie projektu Freedom, pierwszej załogowej amerykańskiej obronnej stacji kosmicznej.
Dziesiątki tysięcy protestujących wyległo na ulice Paryża, wyrażając niezadowolenie z powodu wystrzelenia przez U S A orbitalnej stacji bojowej. Pomimo protestów prezydent U S A poinformował, iż start promu odbędzie się bez żadnych opóźnień.
Że gdy już to odpalimy, nic nas nie powstrzyma. E, chwilka, e, chyba słyszeliśmy eksplozję.
Mayday! Intruzi na północ od wyrzutni! Liczne pojazdy otwierają ogień!
Pułkowniku Taylor, Centrum Kosmiczne Kennedy'ego jest atakowane przez niezidentyfikowane siły. Wszystko, co wiemy, to to, że mają przy sobie dobry sprzęt wojskowy. Mianuję pana dowódcą tych oddziałów J S F, które prowadziły rutynową ochronę startu. Siły pilnujące bazy zrobią co w ich mocy, ale bez naszego wsparcia nie mają najmniejszych szans. Kimkolwiek są te ścierwa, możemy założyć, że przybyli tu po to, by zniszczyć prom Freedom cztery. Chyba żaden z nas nie chce redukcji wypłaty w wysokości trzydziestu pięciu miliardów dolarów, więc proszę ich wymazać z powierzchni ziemi, zanim dotrą do promu. Major Dennison będzie pełnił funkcję oficera operacyjnego. Do roboty i niech Ameryka będzie z pana dumna. Mitchell bez odbioru.
Pułkownik Taylor ma mikrofon. Strumień danych zabezpieczony. Kamera na pojazdy Plutonu Traveler, oznaczenie jednostka jeden. Freedom cztery jest pod ostrzałem, sir. Ekran wsparcia pokazuje, jak dużo mamy jeszcze uzupełnień, jak również sumę pozostających rezerw. Proszę użyć jednostki jeden do zaatakowania wroga jeden. Kompiaki rozwalą śmigłowce w drobny mak. Wrogie siły atakują z północnego wschodu i z północnego zachodu.
Dobra robota, sir.
Musimy jak najszybciej ściągnąć więcej oddziałów naziemnych, sir.
Wspaniała robota, sir.
Mówi Mitchell. Wrogowie zaczęli atak ze statku transportowego, który przycumował około dwóch kilometrów na północ od Centrum Kosmicznego. Ten, kto za tym stoi, miał dużo pieniędzy i czasu na przygotowania. Zadał pan im ciężkie straty. Proszę utrzymać to tempo. Nadchodzi następna fala. Mitchell bez odbioru.
Dobra robota, pułkowniku.
Czołgi Schwarzkopf bez problemu radzą sobie z transportowcami I F V.
Wziąć ich szturmem. Tak jest, sir. Wrogowie ponoszą straty. Zniszczyliśmy im maszynę, sir.
Podróżnik, zgłaszam się. Damy radę.
Tak jest. Skrócić dystans.
Zaczynamy walkę. Wrogowie ponoszą straty. Zniszczyliśmy pojazd.
Wszystkie wrogie oddziały zniszczone. Freedom cztery jest bezpieczny.
Mówi Mitchell. Sytuacja jest nieco poważniejsza niż się spodziewaliśmy. To wygląda na dużą akcję. Federacja Europejska oraz Rosja również są celami ataku.
A to ci sami przeciwnicy, generale? Kim są ci ludzie?
Nie wiadomo, ale najwyraźniej nie boją się zrobić sobie wrogów z trzech supermocarstw naraz, więc trzeba liczyć się z tym, że stać ich na wszystko. Będę koordynował akcję obrony naszej ojczyzny. Proszę się spodziewać nowych rozkazów i przydziałów w przeciągu najbliższych pięciu minut.
Oczywiście, generale. Będziemy gotowi.
Wydajność i technologia. Rafineria R P E w Rosenbergu w Holandii to wielka fabryka przetwarzająca całą europejską ropę i trzydzieści pięć procent importu z Rosji.
Mayday! R P E jest atakowana! Liczne pojazdy opancerzone przedzierają się przez zewnętrzne ogrodzenie! Widzimy jakiś statek, który zatrzymał się przy brzegu. Strzelają do nas.
Pułkowniku Maldini, rafineria R P E w Rosenburgu w Holandii została zaatakowana i zajęta przez obce oddziały. Atak rozpoczął się ze statku transportowego. Ewidentnie agresorzy są tymi samymi ludźmi, którzy szturmowali nasze stacje przekaźnikowe w Chorwacji dwanaście dni temu. Na miejscu są oddziały regularnej piechoty. Zajmą rafinerię, zanim nie zostanie bardziej uszkodzona. Pojazdy opancerzone i śmigłowce pańskiej grupy bojowej zapewnią niezbędne wsparcie i przyczynią się do sukcesu tego ataku. Jeśli rafineria zostanie zniszczona, szkody wyrządzone naszemu bezpieczeństwu energetycznemu będą nieodwracalne. Proszę nas dzisiaj nie zawieść, pułkowniku. Proszę nie zawieść Europy.
Pułkownik Maldini zalogował się. Strumień danych zabezpieczony. Kamera na jednostce jeden. Pluton czołgów. Kryptonim Matterhorn. Ekran wsparcia pokazuje, jak dużo mamy jeszcze uzupełnień, jak również sumę pozostających rezerw.
Cyrkon, zgłaszam się. Otwieramy ogień do wroga.
Eksplozje wewnątrz rafinerii. Musimy się pospieszyć, pułkowniku. Oni wszystko niszczą.
Matterhorn, zgłaszam się. Jeden rozwalony.
Można przybliżyć obraz w celu rozejrzenia się po polu bitwy i analizy ruchów wroga. Wrogowie desantują wojsko. Wykryte jednostki wroga pokazywane są na radarze.
Tak jest, podchodzimy bliżej. Rozpoczynamy atak. Wróg dostaje. Jeden rozwalony.
Śmigłowce Gepard to idealni zabójcy czołgów. Pułkowniku, świeże dane wywiadowcze. Ci sami przeciwnicy zaatakowali Centrum Lotów Kosmicznych Kennedy'ego w U S A oraz prototypowe reaktory atomowe w Rosji nieopodal Mińska. Musimy wiedzieć, kim są ci ludzie. Dobra robota, pułkowniku. Wspaniała robota, pułkowniku.
Rozkaz. Atakować z bliska. Cyrkon, zgłaszam się. Rozpoczynamy atak.
Tak jest, podchodzimy bliżej. Matterhorn, zgłaszam się. Rozpoczynamy atak. Tak jest, podchodzimy bliżej. Tak jest, podchodzimy bliżej.
Rozkaz. Atakować z bliska.
Tu Cyrkon. Rozpoczynamy atak.
Wszyscy wrogowie zniszczeni, rafineria zabezpieczona.
Mówi dowództwo. Grupa stojąca za tymi atakami bierze za wszystko odpowiedzialność. Jest transmisja w ekstranecie w osiemnastu językach naraz. Przekazuję. Zapomniana armia walczy za tych, którzy zostali z tyłu, gdy skończyła się ropa. Dzisiaj uderzyliśmy naszych ciemiężycieli tam, gdzie najbardziej ich boli. Niech płoną, tak samo jak spłonęła Afryka, Ameryka Południowa i Bałkany. Z radością oddamy życie w bezpośrednim działaniu, zamiast czekać na śmierć z głodu lub chorób. Powstańcie i idźcie za naszym odważnym przykładem. Mimo że jesteśmy armią zapomnianych, o naszych działaniach nigdy nie zapomnijcie.
Ideologia jest przejrzysta, generale, ale w jaki sposób odrzuceni tego świata dorwali w swoje łapy taki sprzęt?
Dokładnie o tym samym myślę, pani kapitan. Tego musimy się dowiedzieć.